No więc tak, problem namierzony. To, co nam tutaj ociera, jest to talerzyk spindle ocierający o obudowę lasera, obudowę głowicy laserowej. Dlatego ten dźwięk ocierania pojawia się przy odczytywaniu tablicy kontentu, ponieważ głowica jest wtedy maksymalnie blisko osi silnika. Następuje, następnie po wczytaniu tablicy kontentu robi delikatny ruch do tyłu i już tego ocierania nie ma. Już pokazuję dokładnie, na czym to polega. Ja sobie tą głowicę przysunę i zakręcę talerzykiem. Słychać, słychać ocieranie. Muszę się temu dokładnie... Odsuniemy głowicę i nie ma. Muszę się temu dokładnie przyjrzeć, czy ten talerzyk w transporcie opadł, czy jest po prostu zdeformowany. Za chwileczkę to ustalę. Dobra. Nie wystąpiła żadna z tych wcześniej opisanych rzeczy, czyli nie ma deformacji talerzyka, nie ma e, jego osunięcia w dół, po prostu w transporcie e, zsunęła się obudowa lasera. W chwili obecnej nic, nic nie ociera. Słychać tylko samą pracę silniczka. I wszystko działa prawidłowo. Zróbmy oczywiście jeszcze test samego odtwarzania. Kanał lewy, kanał prawy. Odtwarzacz z transportem K S S, z głowicą laserową K S S sto pięćdziesiąt jeden A. W tym typie transportu blokujemy podobnie jak odtwarzacze Sony serii trzy i pięć, czyli poprzez otwarcie szuflady, wyłączenie urządzenia i ręczne zamknięcie. Wtedy karetka lasera pozostaje nieruchoma.